Cześć motorowcy! Dzisiejszego vloga zaczynamy z nadbrzegu Morza Śródziemnego. To prawdopodobnie jedyny czas wolny, który dzisiaj będzie. Rano zespół zaczyna tak standardowo odprawą, następnie pierwszy trening na boisku, później obiad, na którym mało urozmaicenie, ponieważ dzisiaj nasze urodziny w naszej drużynie ma nasz kierownik. Także Kiero, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Po chwili odpoczynku czeka drużynę, cały zespół pojedzie na kolejny trening na boisku, więc dzisiaj naprawdę dwa intensywne treningi. Myślę, że później szybka odnowa i wszyscy zawodnicy wcześniej pójdą spać, bo naprawdę dzisiaj intensywny dzień przed nami. Zobaczcie sami.
Tutaj, do kamery. Machaj, gdzieś tam. Na Bahamy.
Very good day, yeah, today. Time to enjoy.
We did not concede the goal today.
Wybronić.
Defend.
0 z tyłu, 21 metrów motoru, 17 wygranych.
Keep zero.
Ja! Ja! Okej, super. Ja!
Atakuj piłkę! Brawo! Jest, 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 jest! Który idzie do strefy! Nie przechodzi piła!
Graj!
Line, over line! Over line!
Over, over! Już! Brawo! Leżę bramkarze! Marcin! Ndiaye Wójcik do dośrodkowania. Wełna Bartosz dwie dziewiątki, Michał Króldycha.
Byś sobie tam na podeszwie trzymał.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyś się otaczał takimi ludźmi jak ja.
Bardzo dobrze. Postaram się.
Jest dobre nastawienie, jest dobra energia. Akceptujecie, że coś nie wychodzi i jednocześnie od razu próbujecie to poprawić. Naprawdę to w waszej postawie i nastawieniu to bardzo mocno widać.
Tired, tired. But the hamstrings, they are <laughs> finished for today now. But it was good training, good work. I think everyone put good energy and then beautiful things happen, I think. So I hope we can continue this.
Yeah, we saw the parameters, your parameters, they were top notch.
Yeah, I feel this <laughs> also. No, but it's good to put work in for everyone. Yeah, let's get stronger and better together.
And tell us your secret, because today we have another training in a couple of hours. How will you regenerate for that time?
Good food, maybe take a little sleep. I don't know if there is time, but otherwise I will make an ice bath, sauna, switch this and just do everything <laughs> to be ready.
Dobra, chłopaki, zapytam was, jakie macie swoje sposoby na regenerację między treningami?
No dla mnie bardzo ważne jest to, żeby bardzo tłusto zjeść między treningami. Wieczorem zawsze dwa FS-y wypijam. I co? I do tego staram się jak najwięcej siedzieć, nie ruszać się, bo wtedy gdzieś tam moje ciało najbardziej odpoczywa.
Ja zaczynam o 4 rano, boso chodzę po trawie, potem o 5 mam medytację, o 6 wchodzę do morza i zaczynam dzień z drużyną i idę na śniadanie.
A tak na poważnie teraz?
Co, zimna woda?
To moje, to poważnie. Nie, no.
No co no.
To co w klubie praktycznie. No.
Zapraszamy do klubu, jeden dzień spędzić z nami. Jak nurkujemy w dwustopniowej wodzie, to myślę, że każdy zrozumie, że to nie tylko to, co na zielonej trawie, ale też dużo pracy poza, żeby po prostu się jak najlepiej pokazać trenerowi.
Tak naprawdę trzeba to poczuć, zobaczyć, żeby zrozumieć, nie?
Dokładnie.
Tak.
To można opowiadać.
Dlatego zapraszamy do oglądania kulis.
Tak jest.
Zapraszam po południu na kręgle Masters.
A gdzie one?
Tutaj na boisku będziemy grali w kręgle.
Okej.
Także zapraszam.
Dzisiaj pracowaliśmy nad grą w obronie, zarówno jeśli chodzi o obronę niską, niski pressing właściwie, bo chcemy cały czas dawać presję na piłkę i wysokim pressingu też wdrożyć te elementy, które nam wyszły, że w poprzedniej rundzie szwankowały najmocniej i nad tym pracować, także poprzez obronę niską, kontraatak oraz wysoki pressing to był dzisiaj nasz cel, żeby jak najmniej tracić bramek, ale jak już strzelamy, to żeby to się odbywało po odbiorze i w kontrataku. I zrobiliśmy to w korelacji z bramkarzami, bo bramkarze nieodłączna część naszej niskiej obrony, także trenerze.
Jeśli chodzi o bramkarzy, to dzisiejszym celem treningu było doskonalenie gry na przedpolu i później integracja bramkarzy z zespołem.
U nas są jabłuszka, a tutaj są pomarańcze. Zobaczymy. Naturlich.
Ciężkie jest życie młodzieżowca, ale co ty możesz o tym wiedzieć?
Kacper, chciałem cię zapytać o te twoje arcydzieło na ręce nowe pojawiło się. Powiedz mi, jakieś ma specjalne znaczenie ten tatuaż, co zrobiłeś?
Jakiegoś takiego specjalnego nie ma, każdy pojedynczy element ma gdzieś tam swoje znaczenie, tak jak na przykład ten kompas tutaj ma, chodzi ogólnie tak o równowagę, czy w życiu, czy też ogólnie taką równowagę. Sam orzeł jest symbolem trzech dokładnie czy czterech rzeczy. Mi bardziej chodziło tutaj o waleczność. Oko w trójkącie jest to znak opatrzności Bożej. No a anioł to jest taki typowo symbol gdzieś tam religijny i głównie to o to mi chodziło, nie?
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dziękuję.
100 lat, 100 lat.
Dziękuję panowie i życzę smacznego!
Thank you.